Dobra, mamy 30 kwiecień. 30 kwietnia. 30 kwietnia. Niedziela, 9:30. Antka tam nie ma, bo Antek jest tu, w środku. Już nie pokażę, bo jest zatrytypkowany. Chociaż tak na chwilę zabezpieczę. Wszystkie ważne rzeczy zabieram ze sobą. Pochodzę z 2 godziny, może 3, zobaczę. No i potem to wszystko mam już spakowane, tylko zwinę namiot, załaduję na Antka i w dalszą drogę w kierunku przylądka Cabo de Roca się nazywa chyba? Chyba tak, Cabo de Roca. To jest najdalej na zachód wysunięta część Europy. Tam pewnie cię nie dojadę, bo tam jest coś 115 czy 120 km, no ale w tamtą stronę generalnie. Dobra, zabezpieczę jeszcze namiot trochę. I idę. Idę teraz tak jakby od tyłu tej bazyliki. Są jakieś ogrody, nie wiem, spróbuję przejść tędy. Ludzie w kurtkach, ale no, jeszcze nie chyba. Dla mnie jest ciepło na krótkich rękawek, krótkie spodnie. Ludzie w kurtkach, w swetrach, no ale dla nich to jest zimno. Jest tam w środku. No to są groby tych pastuszków. Jacynta, Łucja. To jest główny ołtarz w Bazylice Fatimskiej. A tutaj jeszcze jest grób tego trzeciego pastuszka, czyli Franciszka. Dobra, wychodzę z tej bazyliki pomału.
Już wczoraj tędy wieczorem szedłem. O, ruszają się te dzwony, to nie są elektroniczne.
Que o Senhor que ressuscitou é de facto o pastor que alimenta as suas ovelhas, que cuida da sua grei, desta Assembleia, desta Igreja que somos nós.
Wczoraj wieczorem było trochę spokojniej.
Ressuscitou o bom pastor que deu a vida pelas suas.
Nie wiem, co to oznacza, jak się trzyma pomnik za laskę. Wczoraj tu byłem wieczorem, ale coś było zamknięte, zobaczymy. Są różne różańce oferowane przez różne znane osobistości. Ten jest przez Benedykta XV, a ten jest ofiarowany przez papieża Jana Pawła II. To różaniec albo Hiacynty, albo Franciszka, nie wiadomo. Bardzo prosto. Nie wolno kamerować, pani mi powiedziała. Można zdjęcia robić, ale nie wolno kamerować. Ale w aparatach fotograficznych też są przecież kamery. To różaniec taki ze światem. Bardzo ładna była ta kaplica różańcowa.
Na chwilę przycupnę. Dobra, idę pomału stąd, zwijać namiot. Dlaczego ta kolejka? Chyba do tej kaplicy objawień chyba.
Temu otwiera drzwi wierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają.
Dobra, godzina 12. Oj, trzeba teraz uwolnić Antka z namiotu. Antek, żyjesz tam? Nie udusiłeś się w tym zaduchu? Antek, pokaż się. Jest, Antoni, proszę bardzo, jak sobie grzecznie stoi. Dobra, wyciągam go, pakuję wszystko na niego i jadę. Jest 12:30. Antek zapakowany. Jeszcze wodę sobie nabiorę. A tu już się impreza rozkręca. Tam na moim miejscu już sobie obiad jakiś robią. Poczekali, aż się zwinę z namiotem. Dobra, wyjeżdżam już z Fatimy. Jadę teraz jeszcze za Fatimę. Kawałeczek. No tu też są parkingi. Kawałeczek za Fatimą jeszcze jest dom tych dzieci, które miały objawienia, czyli Franciszek i Łucja. I chyba dom też Hiacynty jest chyba tam w pobliżu. To jest wszystko taka jedna malutka wioseczka. Tutaj też parkingi, o, motocykliści, proszę. W zasadzie wszędzie można by się rozbić z namiotem i nie ma najmniejszego problemu, bo to nie robią z tego dramatu, nawet jak się, o, tam też namioty, nawet jak ktoś się rozbije, to motocykliści chyba przyjechali na jakąś mszę. Tam gdzie ja byłem, było rozbitych kupę namiotów i nikt z tego nie robił problemu. Dzisiaj jest najgorszy dzień na zwiedzanie, bo jest niedziela.
To jest domek Franciszka i Jacynty. 1888 rok. The Home of Francisco i Jacynta. A, tu jest dom Jacynty i Franciszka, rodziców. No to rodzice Franciszka i Jacynty. Marto e Sousa Habitat. A znowu po polsku stare rzeczy w tym domu należały do rodziców Jacynta i Franciszko, gdzie mieszkali. Łóżko, gdzie spali małżeństwo Domar, na którym urodzi się Jacynta i Franciszek i siedmioro braci. Na tym łóżku leżała i zmarła mama Jacynty, zmarła w pokoju w tym łóżku. A tu jest dom, w którym mieszkał Franciszek i Jacynta.
To fajnie jest.
Tutaj leżała chora Jacynta przed przeniesieniem do szpitala w Lizbonie w 1920. Antek stoi, stoi grzecznie. Wejście na strych, jakieś pomieszczenia gospodarcze. No i tyłem wychodzimy.
Que é isto?
Dawny wystrych. Tu jest chyba ten dom Łucji. Tu jest chyba ten dom Łucji, Marzenka, to. O jest, bo to jest napisane na tym, na domu. Casa de Lucia, no czyli to jest ten domek. Ten.
A co tam nie wchodzą do środka?
Chyba jest w remoncie, czekaj, tam wejdę na to podwórko Opra Antka i zaraz zobaczę.
Aby ludzie byli.
Tu jakaś obórka, no to jest chyba całe to gospodarstwo tak jakby, nie?
Mhm.
Tylko że w środku ten domek jest nieudostępniony po prostu, tak jak tamten.
No.
O, tu jeszcze woda od 1917 roku.
Ale powiem ci, Misiek, że to wszystko takie jest podobne, jakby wezwała kopiuj wklej do tego domu tej, wiesz, tej w Polsce, tej, nie zapomnę, jak ona miała na imię, Faustyny, o.
Aha, no, ten Faustyny domek też taki malutki był, no.
Taki malutki, czyściutki domeczek i ten ogródek z tyłu też taki, wiesz, jakaś tam.
No to czyli jednym słowem my nie zostaniemy świętymi, bo mieszkamy w dużym bloku.
Dzięki Bogu, że nie zostaniemy świętymi.
Idę jeszcze na spotkanie, na miejsce spotkania dzieci z aniołem pokoju. Już wyjechałem z tej wioseczki. Wioseczki pastuszków. No i teraz będę się gdzieś przebijał przez góry w kierunku oceanu, a którędy? No nie wiem, bo nie ma żadnej takiej głównej drogi, trzeba jechać jakimiś takimi bocznymi, może gdzieś dojadę. No już wyjechałem z tych wioseczek. Znaczy i tak będę jechał cały czas przez wioseczki, ale już mam kierunek obrany na zachód, tak jak słońce wskazuje, na południowy zachód. Jadę w kierunku oceanu. Na pewno dzisiaj tam nie dojadę do oceanu, ale gdzieś w jakimś lesie się skukam albo na łące. A jutro już będę znowu przy oceanie. Jak są wiatraki, to wiadomo, że jest pod górkę. Ale potem będzie z górki. Chyba. Jadę tam.
A widoczek w drodze powrotnej z Fatimy. Stamtąd jadę. Z tej dolinki. Jadę tam. Przez tą górkę i tam w dół, mam nadzieję. No i takie widoczki. Jeszcze chyba pod tamtą górkę. I potem już chyba z górki. Cały czas mam taką nadzieję. Dobra, zaczyna się jazda w dół, muszę trzymać dwoma rękami kierownicę. A widoczki będą takie. Jakiś zamek na górze. No, oczywiście kostka brukowa. Jakiś zameczek na wzgórzu. Porto de Mos miejscowość. Ale tak było oznakowane, że przejechałem go po prostu bokiem. I już się nie będę wracał pod górę, żeby go zobaczyć z bliska. A dość ciekawie wygląda. Jadę jeszcze kawałek dalej, może gdzieś znajdę miejsce. Tutaj by się może rozbił, ale tak za bardzo w centrum. Mam te wzniesienia już za mną. Jadę jeszcze może, nie wiem, z pół godzinki. Chyba że się coś trafi fajnego. Tu są jakieś lasy, jakieś pola się zaczynają, a jak nie, to jakaś miejscowość, której nie wymienię nazwy. Jakiś park przy rzece jest, zobaczę, tam jest 12 km chyba jeszcze. To prawie by było z pół godzinki, bo powinno być teraz już z górki. Jak w życiu. Raz pod górkę, a raz z górki. Tamto z mojej lewej strony wszystko już za mną. Musiałem się przedrzeć przez te górki.
Drogi jak w Polsce są prawie. Nie, w Polsce chyba nawet lepsze. A tutaj naprawdę są w kiepskim stanie. Nie powiem, że w fatalnym, ale w kiepskim. Przyjechałem do jakiegoś parku. Uciekła kaczuszka. I tu będę szukał miejsca nad tą rzeką. Ładna, czysta rzeczka. W tym parku jakiś wodospadzik. Ale tutaj nie, muszę tam pojechać. Tam w te zadrzewienia. Za Decathlon. Przyjechałem do tego parku. Tam jest na wprost jest taka rzeka. Tu po lewo jest Decathlon, na wprost tam jest Lidl, w którym zrobiłem jeszcze szybkie zakupy. Namiot rozbity, jeszcze spróbuję jedną łatkę tu dokleić do tego materaca, bo jeszcze trochę schodzi powietrze. Musiałem w materac, w namiocie zrobić taką podłogę ze wszystkich ciuchów, bo tu jest taka kurde, takie podłoże jest dość ostre, takie ostrężynowe jakieś kurde kujące. Wszystkie ciuchy wywaliłem na podłogę i dopiero na to położę materac, bo już jeszcze jutro zajrzę do tego Decathlonu, może tutaj będzie jakaś karimata czy coś niedroga, to bym sobie kupił. Dobra, dzwonię do Marzenki, coś muszę zjeść. Na razie.